Siema, siemaneczko, z tej strony Dziki Antek i zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj z swoim kolegą gram w Minecrafta.
Elo.
No, właśnie chciałam mówić, żeby się przedstawił, ale okej. Mi to pasi. Dzisiaj będziemy pokazywali, jak grać mieczykiem i siekierką. Siekierką troszeczkę jest...
Tylko Minecrafta.
Sie, siekierka może nawet zabić członka albo yy, w ogóle yy, playera w Minecrafcie na dwa hity. Mu- zaraz pokażemy, tylko musi się po krótkiej przerwie pokażemy. Pa! No już jesteśmy po krótkiej przerwie. Jeszcze mam dodatkowy klucz, na którym można zdobyć po prostu skrzynię. No to zobaczymy, co dostaję, dostanę. Skrzynię endów. No nieźle, nieźle, nieźle.
Co jest?
Ej, yy, sebe, yy, kolego, dawaj do netheru.
No idę.
A, yy, będziemy sobie pokazywać, yy, jak grać siekierką, jak grać mieczykiem. To już na, na samym początku było zapowiadane. A, no dobra.
No to.
No, Nether jest nieczynny, więc...
Chodź tam za Nether.
No, Nether, je, mordo, Nether jest nieczynny przecież. A...
Antek, muszę już kończyć, bo mi się wyczerpał limit.
Spoko. Pa. Gość właśnie skończył rozmawiać, bo mu się skończył limit. I jeszcze nie mam na komu to pokazywać, więc mam najgorzej. Więc jeżeli byście chcieli nagry-, nie wiem, nagrywać, zem, y, grać czy coś jeszcze, to mówcie, bo mógłbym, ale tylko potrzebuję pięćdziesiąt a, subskrypcji, bo będę mógł nagrywać live'y. Ja nagrywam ogólnie, pamiętacie, Stumble Guys, Roblox i Minecraft. Ktoś mi tam jeszcze napisał w komentarzach, czy żebym nagrał Fortnite'a, to postaram się na następnym odcinku nagrać Fortnite'a, sobie go zainstaluję. Więc po prostu będę próbował, nie? Jakiś za dobry Fortnite'a nie jestem, ale okej. Tu Dlaczego widzę tego samego kościoła? Okej. Ja jeszcze, jeżeli chcecie, zamiast tych mieczyków i siekierek, mogę wam pokazać, jak zrobić boat clutcha. To jest akurat bardzo i to bardzo przydatne. Dlaczego? Bo możecie przetrwać w trakcie walki. Mogę, mógłbym to wam pokazać, ale to patrzcie. Stoicie sobie tu. No nie? No i skaczecie i robicie łódkę, tylko że mi nie wychodzi. Dlaczego? Dlatego, bo tutaj chyba jest niedozwolone, bo chyba nie można stawiać bloków, więc muszę po prostu iść na swoją działkę. Działka. O, źle napisałem. Działka. Zobaczycie moją działkę, bo też mam, ja kiedyś ogólnie zrobiłem działkę. O tutaj. Mam tutaj swój parkour i tak dalej. Eee, mogę postawić? Mogę. Więc patrzcie. Tylko sobie przejdę ten obby. Będę miał jak e, pokazać wam, jak zrobić boat clutcha. Albo, albo sobie tędy wejdę. Nie? To patrzcie. Musicie odmierzyć na, jak, na cztery kratki, bo łódka staje się na cztery kratki. Więc, więc trzeba idealnie postawić się na cztery kratki. Patrzcie, chodzi o coś w tego, w ten styl, nie? E, to akurat jest trudne do nauczenia, bo trzeba to się nauczyć w setne sekundy. To jest bardzo i to bardzo trudne i z wyjątkiem, chociaż wam ułatwi grać w Minecrafta, nie? Patrzcie. Nie? Mi akurat wyszedł, bo umiem robić boat clutcha. Ale tylko yy, czasami mi to wychodzi. I jak wam mówiłem, potrzebuję jednego subskrybenta do pięćdziesięciu yy, subskrybentów. Będę mógł nagrywać live. I proszę was bardzo, czy możemy przegonić Kubę, to ja?
Bo to jest mój kolega. Tylko że się po prostu ugadaliśmy, kto będzie szybszy w subskrybentach. I proszę, przegońmy go, proszę. Bardzo chcę go przegonić i będę mógł też wam nagrywać z Brawla. Bo dlatego, że mogę znaleźć na YouTubie, jak y, pobrać mój Brawl Stars i jeszcze, bo ja mam jeszcze takie konto na telefonie, nie? I ogólnie potrzebuję y, tylko jak się podpiąć. Piszcie w komentarzach, jak podpiąć się do tel- y, z kompa na telefon, żeby wszystko było widać. I proszę, subskrybujcie mnie, e, wpadajcie na mój kanał. E, gwarant, e, po prostu może wam będzie miło, fajnie. E, dużo umiem robić editów. Jeżeli, jeżeli wbicie pod tym odcinkiem sto pięćdziesiąt lajków, będę mógł nagrać, jak robić takie fajne animacje, jak ja robię, ok? Mamy zakład. Tylko musicie wbić sto pięćdziesiąt lajków. Ogólnie, jeżeli, jeżeli byście... Ogólnie, bo ja potrzebuję się rozwijać tutaj w mojej działce. Mam tutaj swoją farmę. I napiszcie w komentarzach też, co by jeszcze tutaj dodać, nie? Bo tu ja sam nie wiem. Mam jakąś tam zbroję. E, ogólnie, nie? No to lecę na spawna. Żeby coś tam, nie wiem. Hmm. W sumie chociaż po co... Zobacz, tutaj mam wender skrzyni. Tarcza niepotrzebna. Mógłbym założyć diamentowy set, ale bym zginął na stówę. Nie jestem jakiś za bardzo dobry w P V P, ale jak y, może jutro, raczej jutro, jak mi kole, jak kolega będzie miał czas jutro, to, to będę mógł nagrać o trzynastej odcinek, jak ogólnie się y, walczyć i po prostu nie wiem. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli najbardziej nagrywać, co nagrywać dla was widzowie.
I bardzo dziękuję za czterdzieści dziewięć subskrypcji. Bardzo i to bardzo dziękuję. Mi to się akurat bardzo przyda, żeby przegonić e, mojego kolegę i nagrywać live'y, nie? I bardzo wam dziękuję. E, jeszcze, nie wiem, jeżeli byście chcieli e, bitwy z moim kolegą, to piszcie w komentarzach, chcemy walkę z twoim, z twoim kolegą, to będziemy nagrywali po prostu e, ogólnie odcinki, że walczymy, ok? Dla mnie to jest git. Możemy nagrywać, tylko że e, gdzieś, żeby w neterze, od, neter jest otwarty dopiero od trzynastej, a dopiero widzicie, jest jedenasta, więc nie mam jak. Więc yy, po prostu, nie wiem, no więc jutro raczej będę nagrywał o trzynastej, a wrzucę chyba o jakiejś czternastej, podejrzewam. Ale tak to ogólnie mój kolega, nie wiem, skończył, bo mu, się, mu limit czasu płynął, ale okej. Ale tak to to wszystko. Yy, ogólnie dlaczego nie nagrywałem, dlaczego yy, wrzucałem tylko shortsy, dlaczego yy, robiłem takie combo. Mogę wam to powiedzieć. Ty, yy, dlaczego nie nagrywałem yy, odcinków? Dlatego, bo nie wiem, ale po prostu mi się przez chwilę tak yy, miałem tak, miałem, miałem taką przerwę, nie? No i zacząłem nagrywać shortsy. Jak widziałem, że pod moim pierwszym shortsem dlaczego, e, to widziałem, że bardzo dużo e, za, zarobiłem wyświetleń. Więc po prostu zacząłem jeszcze bardziej nagrywać shortsy. Bo żeby ogólnie, nie? Wam się podobało i tak dalej. Więc dlatego po prostu zacząłem wrzucać shortsy i jak inni youtuberzy. Ale, ale ogólnie też będę dzisiaj, nie wiem, jeżeli mm, hmm, Jeżeli byście chcieli y, dzisiaj jeszcze e, albo jutro nagra-, albo pojutrze y, Zendu, nie? Zendu. Y, kiedy tak bawię się z moim kolegą w Dream. Pewnie znacie tego youtubera y, Dream raczej. Większość osób zna to. I będę uciekał przed moim kolegą i będę robił boat clutche. Będę robił boat clutche, to jest na pewno zapowiadane. Będę się chował, będę. I będę walczył. Będziemy grali do pięciu. Raz ja, raz on. Więc po prostu będziemy tak się bawili. Eee, zresztą tak, jeżeli byście chcieli jeszcze z Fortnite'a, to mówiłem, po prostu y, jak będzie sto pięćdziesiąt lajków, y, będę nagrywał Brawl Stars i jeszcze Fortnite'a. A to też tak może być. Dla mnie wszystko pasi. I bardzo proszę o subskrypcję. I dziękuję za oglądanie. Do pa widzowie.